Dla każdych liczb rzeczywistych a oraz b wyrażenie a minus b plus ab minus 1 jest równe. Widzimy, że w tym zadaniu musimy dokonać rozkładu na iloczyn czynników takiego wyrażenia z literkami a oraz b. No i możemy postąpić w dwojaki sposób. Możemy albo bezpośrednio spróbować zamienić tą sumę tych czterech składników na iloczyn czynników, albo możemy też skorzystać z podanych odpowiedzi A, B, C oraz D, no i w każdym przypadku kolejno wymnożyć te nawiasy i zobaczyć, w którym z tych czterech przypadków otrzymamy dokładnie to wyrażenie właśnie po wymnożeniu nawiasów. Może rozwiążmy to zadanie tymi dwoma sposobami. Na początku spróbujmy na piechotę sprawdzić każdą z odpowiedzi A, B, C oraz D i zobaczymy, w którym przypadku otrzymamy właśnie to wyrażenie. Czyli sprawdzamy na piechotę. Na początku iloczyn z podpunktu A, wymnażamy te dwa nawiasy wyraz za wyrazem, czyli A razy B to będzie AB, następnie A razy minus 1 to będzie minus A, dalej mamy plus 1 razy B to będzie plus B i plus 1 razy minus 1 to będzie minus 1. I od razu sprawdźmy, czy to wyrażenie, które tu otrzymaliśmy, jest identyczne z tym podanym w treści zadania. AB jest u nas z plusem, tutaj także jest z plusem, czyli się zgadza. Patrzymy dalej. A jest z minusem, mamy minus A, a tutaj A jest z plusem, czyli w tym miejscu, na tej literce nasze wyrażenia się nie zgadzają, czyli A nie jest poprawnym rozkładem na iloczyn czynników tego wyrażenia. Sprawdźmy teraz podpunkt B. Ten iloczyn z podpunktu B tak samo wymnażamy wyraz za wyrazem. 1 razy 1 to jest 1, następnie 1 razy A to będzie plus A, minus B razy 1 to będzie minus B, no i jeszcze minus B razy plus A to będzie minus AB. No i znowu sprawdzamy, czy wszystko się tutaj zgadza. Jedynka jest z plusem, tu jest z minusem, czyli od razu na liczbie stałej otrzymujemy sprzeczność, czyli podpunkt B także jest błędny. No i sprawdzamy dalej iloczyn z podpunktu C, wymnażamy A razy B to będzie AB, A razy 1 to będzie plus A, dalej minus 1 razy B to będzie minus B i minus 1 razy plus 1 to będzie minus 1. No i znowu sprawdzamy AB z plusem, tutaj też z plusem, czyli się zgadza. Dalej mamy plus A i tutaj także mamy plus A, czyli również się zgadza. B mamy z minusem, mamy tutaj minus B i tutaj także mamy minus B i minus 1, tutaj także mamy minus 1, czyli wszystkie wyrazy się zgadzają, czyli podpunkt C, ten iloczyn jest prawidłowym rozkładem na iloczyn czynników dla tego wyrażenia, no i to jest dobra odpowiedź do tego zadania. No i w taki oto sposób na piechotę sprawdziliśmy, który iloczyn jest dobry, ale moglibyśmy też postąpić w taki bardziej profesjonalny sposób i rozłożyć bezpośrednio z tego wyrażenia to wyrażenie właśnie na iloczyn nawiasów. Przepiszę może jeszcze raz właśnie w tym celu całe to wyrażenie, może tylko w nieco zmienionej kolejności. Na początku napiszę te wyrażenia z literkami b, czyli na początku napiszę sobie AB, następnie napiszę to minus b, a teraz literkę a, czyli to wyrażenie z samym a, czyli plus a, i jeszcze wyrażenie stałe, liczbę stałą, czyli tu będzie minus 1. To się równa. Po to napisałem w tej zmienionej kolejności, żeby teraz było łatwiej widać, jak będziemy wyciągali b przed nawias. Z tych dwóch wyrazów możemy wyciągnąć właśnie przed nawias b, ponieważ b występuje zarówno w tym czynniku, jak i w tym, czyli wyciągamy go przed nawias. Mamy b i w nawiasie z ab zostaje po prostu a, a z minus b zostaje minus 1. No i dalej przepisujemy to, co nam zostało, czyli plus a i jeszcze minus 1. To się dalej równa. I w tym momencie możemy zauważyć, że ten nawias, który wystąpił w tym miejscu, ten czynnik, w tym iloczynie b razy właśnie ten nawias, występuje również w tym miejscu. Tutaj także mamy a minus 1, czyli możemy to sobie nawet tak rozpisać, że tak naprawdę mamy tutaj wyrażenie postaci b razy, to jeszcze przepiszę bez zmian na razie, a minus 1 plus i tutaj jeszcze przed tym nawiasem sobie dopiszę tak w trochę taki sztuczny sposób jedynkę. Tu będzie 1 razy, no i ten nawias a minus 1. I w tym momencie możemy już wyciągnąć z tych dwóch wyrażeń, z wyrażenia b razy ten nawias i z wyrażenia 1 razy ten nawias, wspólny czynnik przed nawias, którym jest właśnie ten nawias a minus 1. Czyli otrzymamy po prostu przed nawiasem ten czynnik a minus 1, a w drugim, można powiedzieć takim większym nawiasie, to co zostało z tego pierwszego wyrażenia, czyli b, plus jeszcze to, co zostało z tego drugiego wyrażenia, czyli plus 1. No i w ten oto sposób dokonaliśmy rozkładu tego wyrażenia algebraicznego na iloczyn dwóch nawiasów i jak widać dostaliśmy dokładnie to, co jest w podpunkcie C, czyli to, do czego doszliśmy metodą na piechotę. Także albo tym sposobem, albo takim sposobem dochodzimy do poprawnej odpowiedzi, do odpowiedzi C.